Czego nikt nie powie Ci o ciąży? Na samym początku chciałabym Wam powiedzieć, żebyście przyjęli ten odcinek jako subiektywny obraz mojej ciąży. Zupełnie przeciwny do tego, co ja wiedziałam o byciu ciężarną w momencie, kiedy zobaczyłam dwie kreski na teście ciążowym. 1. Ciąża jest jak największy kac, który spotkał Cię w życiu po melanżu, który nigdy się nie odbył. Mdłości, wymioty, bóle głowy, omdlenia i masa innych objawów, które występują non-stop. 2. Często zastanawiałam się, po co w radiu leci tyle reklam, za przeproszeniem, o maściach na ból dupy. Ja zrozumiałam. Wy też zrozumiecie. Przede wszystkim pod koniec ciąży. Wiesz, jak to jest wkładać palec w kluskę śląską, by uzyskać charakterystyczne wgłębienie? Tak samo będziesz mogła zrobić ze swoimi nogami, w których zatrzyma się woda od 7 miesiąca. Zachcianki? Oczywiście. Szczególnie na rzeczy, których nienawidziłaś przez całe swoje życie. Gdzie jest moje jalapeno? Sądzisz, że kobiety będą klepać cię po plecach, gratulować czy przepuszczać w kolejce w urzędach czy sklepach? Ja też tak myślałam, dopóki nie zauważyłam, że nie potrzebuję peleryny niewidki. Nie wiem, czy tylko ja tak miałam, ale w ciąży tak bardzo napuchła mi twarz, że przypominałam bardzo nieurodziwą wersję swojego ojca. Co ciekawe, bardzo często kobietom ciężarnym woda zatrzymuje się w nosie. Bolał cię kiedyś kręgosłup? Swój ból z przeszłości będziesz wspominała jako przyjemne łaskotanie. Serio, ja nie byłam w stanie usiedzieć w aucie nawet pół godziny. Oczekujesz wsparcia od partnera, a dostajesz tylko kurcy? Spokojnie, on także przeżywa to, że jesteś w ciąży, tylko na swój sposób.
Rozstępy. Maści za miliony monet, złote sposoby czy babcine rady. A tak naprawdę to kwestia genetyki. O ile dbanie o siebie w ciąży jest bardzo istotne, tak na rozstępy nie mamy kompletnie żadnego wpływu. Zaplanowałeś sobie, że w ciąży będziesz odżywiać się zdrowo i koniec ze słodyczami czy fast foodami? Tak, ja też tak planowałam. Chcecie poznać dobry trik? Od teraz szczotka do włosów nie będzie służyła tylko do ich czesania. Zakładanie butów może być czynnością, która zatrzyma Cię w domu, dopóki ktoś nie pomoże Ci ich założyć. W czasie ciąży miałam ogromne problemy z pamięcią. Dalej w sumie to się nie zmieniło i czasem mam wrażenie, że pół swojego mózgu oddałam swojej córce. Może być też tak, że poród będziecie uważać za totalny koniec swojego życia. Ja tak miałam. Zero wyobrażeń, zero planów, zero wizji na przyszłość. To nic nienormalnego, tak po prostu jest. Ale to zupełnie nowy etap i powiem Wam szczerze, że na pewno nie gorszy. Po prostu inny. Podsumowując, naprawdę te wszystkie moje wspomnienia na temat ciąży i nawet te najgorsze chwile wspominam teraz z sentymentem, bo dostałam w zamian coś, co jest niesamowite. Bezinteresowną miłość mojego dziecka i największy skarb w moim życiu. Więc uwierzcie mi, że może słabo wspominam ten okres w swoim życiu, ale było warto. I tak należy o tym myśleć. To wszystko. Zajrzyjcie na mój Instagram, w którym na bieżąco pokazuję Wam, jak spędzam codzienne dni. W bardzo ładny sposób w sumie ostatnio. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!